STS. Wspieramy polski sport.
Kamil, tak się zastanawiałem, jaki to był sezon dla Kamila Stocha i bardzo dobry, tak mi się wydaje. Ty również jesteś zadowolony?
Tak, no był super ten sezon, był bardzo dobry. No kończę go na podium kolejny raz, trzeci raz w sumie z rzędu. Wiadomo, że nie zawsze się da wygrywać. No, nikt nie jest niepokonany i no zawsze może być ktoś, czy zawsze może być ktoś od ciebie lepszym. W tym roku to Ryoyu okazał się tym skubańcem, który się nie dał pokonać, tylko wygrał wszystko, co było do wygrania i jeszcze na koniec ten rekord przysadził. No <laughs> co za człowiek. No i tak, no z drugiej strony brakuje mi czegoś takiego, tak, mam trochę niedosytu. Zwłaszcza ta końcówka sezonu mogłaby być trochę lepsza. No i na spokojnie się chcę zastanowić, co w którym momencie zaczęło nie grać i co mogę zrobić lepiej w przyszłości.
Nie prowadzę statystyk, ale często padało podczas tego sezonu, kurczę, ciągle czegoś brakuje. To budziło największą frustrację, tak kiedy się...
No ale wy patrząc z boku, no nie powiecie, że czegoś brakowało, no niby wszystko fajnie, niby wszystko ładnie, elegancko, ale jednak czegoś brakowało takiego, tego kliku.
Oczywiście, że powiemy. Tylko że my jesteśmy nauczeni sukcesu, przyzwyczajeni, nas tutaj rozpieszczacie od paru lat.
<laughs> Nie no, poza tym, no kurczę, wygraliśmy Puchar Narodów i z tego się bardzo cieszę, że pomimo takiej trudnej końcówki, no te ostatnie zawody drużynowe no pokazały, jak mocno jesteśmy ekipą i że właśnie w takich momentach to nie jednostka ciągnie drużynę, a drużyna ciągnie jednostki.
Ciekawi mnie ten ostatni lot w sezonie. To jest coś takiego jak troszkę lot samolotem, że masz świadomość, że są opóźnienia pewne, ale najważniejsze to bezpiecznie wylądować, czy jednak do końca chce się nadgonić te braki?
Nie, jadąc na ostatni skok, ja po prostu do końca wierzyłem i w pełni zmotywowany wyjechałem do góry, że w końcu odpali, że może ten ostatni skok będzie taki po prostu jak być powinien. No i on był solidny, był jeden z lepszych tutaj skoków podczas tego weekendu. No i tyle. <laughs> Także fajnie, fajnie jest zakończyć takim właśnie skokiem ten sezon.
Kamil, ty po sezonie oglądasz swoje skoki czasami?
Po sezonie już nie, w trakcie sezonu czasami oglądam. Ja chcę zobaczyć, jak to wszystko wygląda z boku i no bo czasami jest, w moim odczuciu jest wszystko pięknie, ładnie, a później patrzę z boku w sensie, ja cię, to nie tak ładnie to wygląda, jak myślę. <laughs>
A nie korci się, żeby zawody w Seefeld obejrzeć, gdzieś tam sobie przy grillu?
Nie, nie, tych zawodów to już wolę nie oglądać. <laughs>
A to jest największy twój sukces tej zimy, czy były momenty, które więcej satysfakcji tobie, sportowcowi dały?
No, wydaje mi się, że największym sukcesem było to, że się nie poddaliśmy, że ja się nie poddałem do końca, tylko cały czas gdzieś się... No wiadomo, że było trudno i też byłem czasami sfrustrowany i nawet zniechęcony, ale pomimo tego no, walczyłem do końca, chciałem i wierzyłem, że coś się jeszcze może odmienić, że może ten ostatni weekend, albo nawet tak jak dzisiaj ten ostatni skok będzie takim błyskiem. No i to jest chyba bardzo pozytywne, no bo na tym się nie kończy nic, a być może coś się zaczyna.
No właśnie, zaczyna, czy to jest kontynuacja, taka troszkę tylko zmiana tutaj twarzy tej dowodzącej całą ekipą? Na ile strata Stefana Horngachera to jest faktycznie uderzenie, a na ile to jest tylko jakby jeden trybik w tej całej maszynerii?
Znaczy ja uważam, że to nie jest żadna strata. Oczywiście no to nie było miłe, jak dowiedzieliśmy się, że Stefan odchodzi po tym sezonie, no bo wiadomo, że on stworzył po prostu coś naprawdę niesamowitego. Stworzył świetnie działającą, no machina to jest takie nieładne słowo, ale świetnie działającą wspólnie drużynę, która się wspierała, która się wspiera w dalszym ciągu, która potrafi, no wiadomo, cieszyć się z sukcesów, ale też w trudnych momentach sobie dawać radę. I uważam, że to jest coś, czego nie można stracić. To po prostu to, że on odchodzi, to nie znaczy, że my na tym będziemy teraz tracić, a możemy właśnie teraz wspólnie zrobić coś nie tyle nowego, co z tą wiedzą, którą nabyliśmy, z tym dobrym systemem, z tym dobrym podkładem, no możemy iść po prostu teraz do przodu.
Michał Doleżal to już nie jest Dodo od największej łydki w kadrze, to jest teraz główny szkoleniowiec. To jest taki trochę...
Szacuneczek się należy panu prezesowi, nie? <laughs> Szacuneczek. Już nie będzie teraz cześć dodatku. Dzień dobry, panie trenerze.
To jest trochę taki trener przyjaciel, bo często jest ta dyskusja, że trener musi mieć autorytet, trener musi uderzyć w stół, w cokolwiek. No a tutaj widzimy, że to jest kolega tak naprawdę, no bo nie ukrywajmy.
No nie, to nie jest tak do końca, że to jest kolega, z którym można sobie wyjść gdzieś wieczorem do pubu i pogadać o byle czym. Bo ja tak nie traktuję żadnego członka sztabu. Już nauczyłem się, że trzeba po prostu do każdego Może nie z takim dystansem w sensie, że kogoś po prostu, że ktoś mnie może zdradzić albo zrobić coś niefajnego, tylko no, że jednak to jest ktoś wyżej postawiony, że jak po prostu on coś powie, to muszę to zrobić, tak ma być i koniec. I tutaj nie ma dyskusji. No i tak uważam powinno być, że trener czy każdy członek nawet sztabu szkoleniowego no musi mieć pewien autorytet i pewien szacunek u nas jako zawodników, bo możemy mieć sukcesy, ale jednak to oni rządzą.
Nie będę ukrywał, że ja starałem się unikać pytań o trenera, o te zawirowania w trakcie sezonu, ale jak bardzo frustruje to, kiedy przyjeżdża chmara polskich dziennikarzy i co rusz, co weekend, co zawody dopytuje, jak ta atmosfera, jak to wszystko, czy wy tym żyjecie?
Spróbuj się wcielić w naszą sytuację i jesteś na najważniejszej imprezie w roku, głównej imprezie, do której no, długo się przygotowywałeś i w ogóle sezon jest bardzo trudny, bo jest mnóstwo zawodów, nie ma gdzie odpocząć, a kiedy coś nie idzie, no to tym bardziej po prostu szukasz świeżości. No i wyobraź sobie siebie w tym miejscu właśnie i pytania po prostu co rusz o trenera.
Nie jestem w stanie.
Sam nie wiesz, kiedy sam po prostu nie wiesz, co tak naprawdę będzie dalej. No i też nie powinieneś o tym mówić po prostu.
Kamil, też przewija się temat tego, że nasza kadra jest tak bardzo doświadczona wiekiem, ale ja raz jeszcze, jak co roku tutaj w Planicy zapytam, czujesz właśnie ogień, czujesz się młodo, bo Piotrek powiedział, to jest najlepszy moment w mojej karierze.
Golę się dopiero co 2-3 dni, no nie? <laughs> Czy spokojnie, jeszcze damy radę. <laughs> Tak jest, tak jest.
Mutacja przed tobą.
<laughs>
Kamil, ostatnie pytanie w tym sezonie, troszkę takiej prywaty ski jumpingowej. Na ile my jesteśmy uciążliwi, a na ile czasami udaje nam się zdejmować <laughs> presję?
Bywa tak, że jesteście strasznie wkurzający, to prawda, ale nie w takim sensie, że denerwujecie mnie, że jesteście, tylko na przykład są zawody, w których musimy udzielić po kilkanaście, nawet z 20 wywiadów, prawda? Jesteśmy po zawodach, wykończeni i dochodzisz już do szatni po prostu, bo wy nie możecie, no nie wiem, co za głupi przepis wprowadzony i kto to egzekwuje, że wy nie możecie stać tam na skoczni i robić z nami wywiadów, tylko zawsze musicie czekać na nas przy szatni. Kiedy już dochodzi się do tej szatni, marzy się tylko o tym, żeby zdjąć kombinezon, kask po prostu, przebrać się i odetchnąć z ulgą, a tu jeszcze ostatni wywiad, który czasami jest najlepszym wywiadem, który czasami bywa najlepszymi naszymi wywiadami, bo już też zdążymy sobie wszystko przemyśleć, ochłonąć po tym, co się stało. A czasami bywają najgorsze wywiady, no bo jesteśmy już tym bardziej dobici i zmęczeni.
Dziękujemy, Kamilu, za wszystkie emocje. To była przyjemność, to była nauka dla mnie, dla naszej ekipy. No i czekamy na letnie Grand Prix już.
I ja Wam też dziękuję za cały sezon, wsparcie kibiców, ciepłe słowa i dużo energii, która się bardzo, bardzo przydała. Dzięki wielkie.